Siemaneczko, dzień dobry. Dzisiaj nie będzie za dużo do powiedzenia, bo nieco przykrótkawy film, no ale co zrobić. Jesteśmy w ogródku, w jakimś ogródku. Tu będziemy robić miejsca parkingowe. I te miejsca parkingowe, albo takie miejsca parkingowe, czy tam jedno nawet, sobie na przykład wytniecie skrawek z tego, co my zrobiliśmy, wy możecie na przykład we własnym zakresie tak samo zrobić. Jest to wszystko do wykonania ręcznie, bez jakichś specjalistycznych maszyn, także jest to do ogarnięcia własnymi rękoma. Chęci i można robić. Linię wyznaczyliśmy z lewej strony, od lewej tam do prawej. To jest takie przedłużenie tej kostki po prawej stronie, którą widzicie. To będzie takie poszerzenie. 5 metrów w tamtą stronę. Wybieramy ziemię akurat 10 cm, bo tyle potrzebujemy. Tutaj do tych obrzeży, które widzicie, to potrzebujemy 20, takie 21 cm wybieramy, bo tu będziemy robić na betonie. Beton będzie B10, 10 cm. To za chwilę do tego dojdziemy. Wybieramy całą ziemię, akurat ziemię wybieramy tutaj obok. Także jak wy macie, przypuśćmy u siebie, gdzieś tam w ogródku, możecie tam tą ziemię rozplantować. Oczywiście nie musi być takie duże jak tutaj. Tam widzicie rowek wykopany, tam będą obrzeża. Tutaj te bunkry, które tu majstry odkopali, to one idą tam, wiecie, do zasypania, niepotrzebne są nikomu. Krawężniki ósemki, 25 cm wysokie. Wykopujemy 10 więcej niż ma materiał, czyli obrzeże małe, czy duże, czy krawężnik, czy palisada. 10 więcej. 25 plus 10 to jest 35. Wybieramy. Wybieramy, nasypujemy takie 24, 20, między 23 a 24 cm betonu, bo to jest beton B10, który teraz tu widzicie. Majstry na tym stawiają. Rozgarniacie, przypuśćmy, takie 23-24 cm. Takie lekko ubite, twardawe, żeby to nie było za miękkie, żeby to obrzeże wam łatwo nie tak nie spadło, bo obrzeża ciężkie łatwo schodzą, jeżeli będzie takie napowietrzenie, będzie to słabo zasypane. Nieubite powiedzmy. Wtedy dobijamy do sznureczka jeden za drugim. Na zewnątrz oporujemy te krawężniki, a od wewnątrz nie oporujemy, bo i tak wypełniamy całe koryto betonem. Tak jak wspomniałem, koryto beton jest B10. To majster, zobaczcie, bez rurek, tak po prostu sobie to ściągnie na równo, żeby po prostu była równa powierzchnia, żeby nie było żadnych fal. Nie mamy miejsca jakby na jakieś pomyłki, wiecie, odchylenia, bo często gęsto na budowie robimy tak, że po prostu betonujemy, jak tam nam wyjdzie 3-4 cm, czy tam 6, to nie robi, bo i tak mamy piasek i mieszamy sami podsypkę. A tutaj nie ma możliwości umieszania samemu podsypki i wszystko musimy mieć z betoniarni, z wywrotki, więc nie możemy być rozrzutni w żadną stronę.
I majster jak tą łatę sobie przeciąga, ma sznurki rozprowadzone, łata ma 10 cm. I tyle dosłownie potrzebuje. I jak łata wam się mieści pod sznurkiem, przeciągacie po betonie, to wtedy wiecie, że macie 10 cm tego betonu. Zejdzie maksymalnie, nie zejdzie 2 cm, to jest tam, on tylko taki beton tak się ułoży. Jak będzie go cisnąć dużą zagęszczarką, to tak, to wam nie ma problemu, zejdzie. Ale duże zagęszczarki do tego też nie potrzebujecie. 80-100 kg już w zupełności wystarczy. Raz przy raz jedziecie, wjeżdżacie jedną warstwą, jednym śladem na drugi ślad i możecie raz, dwa razy zagęścić i to wystarczy. Tamto to był piątek, tu jest poniedziałek, już widać, że ten beton jest taki związany, siwowaty, czyli swoją robotę zrobił. Mamy dosyć ciepło. Ciepło, bo już to było dużo na plusie. Były jakieś tam przymrozki, ale to są powiedzmy chwilowe. To jest podsypka B5. To jest na sianym piasku, z betoniarni też. Może być B7,5, jeżeli chcecie, żeby było mocniejsze, ale podosobowe, nawet osobowe. Takie małe ciężarówki nawet, to spokojnie mogą po tym hulać. Czyli jak wy tam macie, przypuśćmy, takie jedno miejsce stanowiskowe, byście chcieli sobie zrobić. Beton B10 10 cm grubości, podsypki takie 5 cm i kostka szóstka. W zupełności wystarczy. I małą ciężarówką możecie spokojnie, mówię małą, żeby takie 25 ton nie wjeżdżać. Te 10-11 ton spokojnie. Możecie tam, nie wiem, trzymać przyczepki, łódki na tym, swoje tam, wszystko co macie. Oczywiście nie z takim rozmachem, po co wam tyle miejsc, bo tutaj akurat są te miejsca potrzebne, bo tutaj jest sklep. I dlatego poszło, żeby parking zrobić, jakiś poszerzyć, żeby tu się ludzie po prostu mieli gdzie pomieścić. Nasypane podsypki, wstawione rurka, widzicie gdzie wstawiona? Tam po prostu gdzie się łata opiera. Rurka wstawiona. Zagęszczone, podsypka, zrysowana grabiami, bo po zagęszczarce taka gładka powierzchnia wychodzi i jak będziecie ściągać, to po prostu wam miejscami będzie się ślizgać i wyjdzie takie po prostu niedociągnięte. I po to się rysuje grabiami, się ściąga na gotowo, tak to widzicie. Rurki zawsze wyciągamy. No my tu majstry tutaj ściągają planta, a nie mieli kostki, dopiero kostka dojechała. Kostka, cegiełka, prostokąt, Holland, nie wiem co tam jeszcze, jak na to mówią, domino? Co region to inne nazewnictwo i tak wiecie, ktoś palnie, ktoś powtórzy, pójdzie w las i poszło. Tu z lewej strony majster ma lekkiego klina, czyli ta lewa strona obrzeży, który leci do góry, lekko ciągnie w prawą stronę. Żeby tego nie ciąć, po prostu każdy rząd jest o milimetr kopnięty w prawo. Tego nie będzie widać, bo będzie wszystko równo kopnięte o ten milimetr, to nie jest pół centymetra, to nie jest jakiś duży skos. Tych kliników tutaj na dole, na końcu nie widać.
Nie wiem, nie, z tego co pamiętam, to połówek nie mieliśmy nigdy, nigdy, bardzo rzadko w cegiełce, tu akurat były. Nie wiem, od czego to zależy, czy po prostu teraz tak zaczęli klepać, ale my wiele, wiele razy układliśmy cegiełkę i nigdy nie było połówek. I trzeba uciąć. Tu miły, miły akcent, że te połówki są i wtedy dlatego majster też nie chce ciąć tej lewej strony, szlifować, bo to jest dosłownie każdą kostkę trzeba o milimetr liznąć. Wiecie, górny lewy narożnik. A nie ma nic gorszego od docinki. No, jeżeli można z całej zaczynać, tym bardziej tutaj na widoku, to lepiej niech jest z całej. I wtedy to jest niezauważalne wtedy, że tam jakiś klinik jest, że to jest lekko kopnięte. Zresztą widzicie, jak to wygląda. No z tej perspektywy to będzie takie oszukane, bo wy nie widzicie z prawej strony, byście musieli stanąć i linię zobaczyć. Ale tak mówiłem, to jest parking i musicie sobie w głowie ustawić, o co walczycie. Czy chcecie to robić dla szwagra, dla teściowej, czy dla sąsiada. Czy po prostu robicie miejsce parkingowe i wiecie, że jak będzie coś kopnięte, to będzie. Jest gładko, równo, twardo i wygląda schludnie i to wystarczy. I zależy, o co będziecie tam boksować. Tam na końcu wyszedł klin, bo to miało być równe 5 metrów, ale że ten wjazd tu po prawej stronie jest kopnięty w lewo, to żeby tam też nie było kopnięte w lewo, było skrócona tamta lewa strona na końcu, na środku ekranu, na samym końcu góry, była przesunięta w prawo i dlatego tam wyszedł klin. Majster narysował sobie linię, uciął wszystkie na miejscu, włożył opaskę, tak jak tu widzicie po lewej stronie, przy obrzeżu, opaseczkę jedną, rolkę i no i tak zostało. Lekko zasypane piaskiem, zmiecione do czysta. Tak, jeszcze nie mam tej dmuchawy, nie mogę się zdecydować i w sumie nawet zapomniałem o niej. <laughs> Zmiecione, zdmuchane do czysta i nam deszczyk, dosłownie parę kropel popadało i akurat w tym momencie trochę za szybko, bo majster nie zdążył odpylić, bo jak jedziecie za gęszczarką, to się odpyla kostka trochę, a zostały ślady po tym piasku. Ten piasek był taki mocno żółty i musieliśmy to spłukać, a nie chcieliśmy tego płukać, bo na drugi dzień będziemy malować pasy. I żeby właśnie to wyschło, zdążyło wyschnąć, nie mieliśmy tego lać, no ale ten deszcz nam trochę pokrzyżował plany, zostały takie ślady, musieliśmy to spłukać. Tu majstry teraz mierzą, co mogą zrobić z tego parkingu, ile miejsc parkingowych. Wiecie, było strzelone na 2,50, nie wyszło 2,50, chyba będzie 2,80, coś koło tego, 2,80 chyba 8. Naklejamy taśmę, taśma taka dosyć zbrojona, dosyć mocna. Pasy będę miał szerokości 10 cm. Bo będą nie za małe, nie za duże, nie będą takie, wiecie, odpychające, będą takie schludne. Robimy pasków ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Tu mamy 3, tam na końcu będzie czwarte, zamknięcie.
Farba to jest emulsja do znakowania jezdni, coś takiego, tak się nazywa. Na końcu albo za chwilę zobaczycie zdjęcie, wrzucę wam, jak puszka wygląda. Dosyć fajne krycie, spoko, spoko, ładnie to kryje. Majstry to malowali na 2 razy. Dosyć szybko też schnie, także jak jest taka plusowa temperatura, nie ma takiej wilgoci w powietrzu i kostka jest sucha, czy tam kostka, czy podłoże, nieważne co to jest, bo to jest do asfaltów też. To ładnie widzicie, zrobili 4 paski, wrócili do pierwszego, bo już był suchy praktycznie. No, paznokcie może by się rysy zrobili, ale już było na tyle suche, że można było dotknąć, się nie brudzi. Poprawili majstry. Zanim skończyli, mogą zrywać taśmę. No i to tyle. I to nam zajęło 3 dni. Jak to wyglądało teraz, jak to wygląda? Rysa.
To jest już do mycia?
No i porysować nie idzie. To było na drugi dzień robione. Macie tą puszkę. A tu były takie fajne drzewka. Bydgoszcz, ulica Łochowska 37. Fajnie, że byliście, dzięki. Same pierdółki, ale co zrobić? Nic nie zrobisz. Na razie.